Dzień dobry. Zapraszamy Państwa na film instruktażowy, w którym zaprezentujemy, w jaki sposób skonfigurować aplikację gabinet.gov.pl, aby korzystać z certyfikatu ZUS do podpisywania e-recept. W przeglądarce internetowej wpisujemy adres gabinet.gov.pl i naciskamy na przycisk Zaloguj się. Wybieramy opcję logowania za pośrednictwem profilu zaufanego. Wpisujemy login, hasło, a następnie klikamy Zaloguj się. Następnie wybieramy rolę, w której będziemy pracować. W naszym przypadku będzie to rola lekarza. Jednakże proces generowania certyfikatu ZUS wygląda tak samo w przypadku każdej z ról uprawnionych do wygenerowania certyfikatu. W kolejnym kroku wybieramy dowolny podmiot, praktykę, w ramach której wystawiamy e-recepty. Pojawi się okno prezentujące główne funkcjonalności gabinet.gov.pl. Klikamy na swoje imię i nazwisko znajdujące się w lewym górnym rogu ekranu. Wyświetla nam się profil użytkownika. W celu wygenerowania certyfikatu ZUS naciskamy na Złóż wniosek i uzupełniamy formularz o kolejne dane: adres e-mail lub numer telefonu, hasło do certyfikatu oraz powtórzenie hasła do certyfikatu. Zapoznajemy się z regulaminem, akceptujemy jego warunki i klikamy Złóż wniosek. Możemy teraz pobrać wygenerowany certyfikat, klikając w Pobierz certyfikat. Przed pobraniem konieczne będzie uzupełnienie ustalonego wcześniej hasła i ponowne kliknięcie Pobierz certyfikat. Z tego poziomu możliwe będzie również anulowanie certyfikatu. Po anulowaniu certyfikatu będzie istniała możliwość ponownego wygenerowania nowego certyfikatu. Po pobraniu certyfikatu należy go umieścić w odpowiednim miejscu na komputerze, aby móc korzystać z niego w aplikacji gabinet.gov.pl. W przypadku korzystania z komputera z systemem Windows należy skopiować pobrany certyfikat i umieścić go na dysku C w nowo utworzonym folderze o nazwie Gabinet, a następnie zmienić jego nazwę na ZLA. Uwaga! Litery w nazwie certyfikatu mają znaczenie i muszą być małe. Dla użytkowników korzystających z innych systemów operacyjnych, np. Mac IOS, należy skopiować ścieżkę dostępu do certyfikatu, którą można uzyskać poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy na pobrany certyfikat i wejście w jego właściwości. W przypadku urządzeń z systemem iOS należy wybrać certyfikat, następnie nacisnąć zaprezentowaną kombinację klawiszy, a skopiowaną ścieżkę dostępu należy wkleić w pole Ścieżka do certyfikatu.
W tej części filmu zaprezentujemy, w jaki sposób zainstalować dodatek do przeglądarki internetowej Chrome, dzięki któremu możliwe będzie podpisywanie e-recept certyfikatem. Prezentacja rozpocznie się od etapu, w którym lekarz określił już wszystkie dane na e-recepcie, a będzie chciał ją podpisać. Pełen proces wystawienia e-recepty został zaprezentowany w innym filmie instruktażowym, którego link podaliśmy w opisie. W celu zainstalowania dodatku klikamy na Podpisz i wyślij wszystkie, a następnie Podpisz certyfikatem. Pojawi się informacja dotycząca instalacji dodatku KIR Szafir. Klikamy Instalacja rozszerzenia z Web Store. Kolejno dodaj do Chrome i dodaj rozszerzenie. Okienko, które się pojawi, można zamknąć. Odświeżamy stronę przeglądarki internetowej i wracamy do aplikacji gabinet.gov.pl. Jeśli przejście po odświeżeniu nie będzie automatyczne, należy ponownie wpisać adres gabinet.gov.pl w przeglądarce. Klikamy ponownie na Podpisz i wyślij wszystkie, następnie Podpisz certyfikatem i pobieramy dedykowaną aplikację Szafir Host odpowiednio dla Windows lub innego systemu operacyjnego, który posiadamy na komputerze. W tym celu klikamy Pobierz Szafir Host, akceptujemy warunki umowy licencyjnej i klikamy kolejno Zainstaluj, Zakończ i zamykamy okienko do pobrania Szafir Host, a następnie okno z wystawioną e-receptą. Odświeżamy stronę i ponownie klikamy na Podpisz i wyślij wszystkie, a następnie Podpisz certyfikatem. Pojawi się okienko aktualizujące odpowiednie komponenty. Czekamy na zakończenie aktualizacji. Zostanie zaprezentowany ekran umożliwiający podpisanie e-recepty certyfikatem ZUS. Dziękujemy za uwagę.